Chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na jeden element. Otóż ja jestem w zasadzie filmowym rówieśnikiem Agnieszki Holland. Razem żeśmy w tym samym czasie mniej więcej robili pierwsze filmy, z tą różnicą, że ja dostałem nagrodę główną Srebrne Lwy Gdańskie za film Róg Brzeskiej Capri, a Agnieszka Holland wtedy nie dostała żadnej nagrody, tylko aktorka, która występowała w jej filmie, dostała nagrodę. Od tej pory Agnieszka Holland w Polsce i za granicą tłukła filmy i tłucze do tej pory. Ja natomiast nie mogę zrobić filmu o tematyce patriotycznej właśnie. I to głównie dzięki oporowi jakiemuś absurdalnemu ze strony ministra Piotra Glińskiego, dyrektora Instytutu Sztuki Filmowej Radosława Śmigulskiego i niejakiej Małgorzaty Kalemby. Ona właściwie odrzuca moje scenariusze i odrzucili najpierw 5 scenariuszy o różnej tematyce, ale głównie dominowała patriotyczna, bo pierwszym filmem, jaki chciałem robić w wolnej Polsce, to był scenariusz pod tytułem Kazania sejmowe Piotra Skargi. To mi nawet jakiś ksiądz odrzucił w telewizji polskiej. Potem jeszcze kilka filmów, na przykład Zaścianek o losach legendarnego Młota z Podlasia, rosyjska tematyka, Stieńka Razin według Szukszyna, Gdzie jest droga na Walne Marka Nowakowskiego. No i ostatnio właśnie Wielki Książę, czyli film o powstaniu listopadowym, Zaczyna się opisem powstania listopadowego i zdrady generałów, a kończy się zwycięstwem naszym w 1920 roku, no dzięki geniuszowi marszałka Piłsudskiego i przede wszystkim generała Rozwadowskiego, który był absolwentem Wyższej Szkoły Wojennej w Wiedniu, a jego przeciwnik Siemion Budionny był sierżantem carskiej kawalerii. No i stąd morał, że nie ilość, nie masa, tylko technika, strategia. I to jest hamowane systematycznie przez naszą telewizję, naszą kinematografię i nie mam żadnego też wsparcia od żadnej gazety. Proszę mi dać na to odpowiedź. Zobaczyli Państwo, że opinie o filmie i w ogóle o działalności Agnieszki Holland w moim komentarzu i w komentarzu telewizji, która nazywa się w Polsce.pl, są zgodne. Więc muszę tylko uzupełnić. Chcę Państwu powiedzieć, że ja w przeciwieństwie do Agnieszki Holland nie mam ojca z NKWD i UB, tylko mój ojciec był ochotnikiem w 1920 roku w 202 Pułku 5. Armii generała Sikorskiego. Był też odznaczony Krzyżem Walecznych za obronę Warszawy w czasie I wojny światowej. Przeżył dwie wojny, potem zmarł na gruźlicę, mimo to Niemcy jeszcze go szukali po śmierci. I ja, startując w tym samym czasie w kinematografii co Agnieszka Holland, zrobiłem 10 filmów fabularnych, dostałem kilkadziesiąt nagród. Za film dokumentalny największą nagrodę na świecie w Oberhausen, pierwszą. I mnie w wolnej Polsce odrzucono 6 scenariuszy.
A już kuriozum zupełne to jest to, że odrzucono scenariusz o powstaniu listopadowym jako drodze do zwycięstwa w roku 1920 ze względu na podobieństwo strategicznej sytuacji, a różnice w ideowej postawie dowódców zdrajców z powstania listopadowego, a dowódców patriotów w 1920 roku. I ja nie mogę zrobić filmu patriotycznego, a antypolski, antypatriotyczny, szkalujący nasze straże graniczne, wojsko, policję, wszystko może robić córka sowieckiego agenta, którą trzymał na rączkach sam Bolesław Bierut. No więc zastanówcie się Państwo, czy kraj nasz jednak nie przypomina domu wariatów albo samobójców. I z tym zostawię Państwa na chwilę. Przepraszam za przejęzyczenie, ale to z nerwów po prostu powiedziałem, że mój ojciec brał udział w obronie Warszawy w pierwszej wojnie światowej. Nie, no oczywiście w drugiej wojnie światowej, która się zaczęła najazdem na nasz kraj niemieckich gangsterów, bandytów, faszystów, z którymi chyba kiedyś walczył ojciec Agnieszki Holland. Co się potem z nim stało, nie wiem, ale to, że ona nas nienawidzi, to jest dla mnie po prostu niezrozumiałe. Chora osoba. No ale ona może robić filmy, ja nie mogę, bo jakaś pani Kalemba mi odrzuciła to, co <laughs> pochwalił profesor Andrzej Nowak, reżyser Jerzy Hoffman, reżyser Krzysztof Zanussi, pisarz Bogdan Urbankowski, Krytyczka filmowa Królikowska-Ejwis, aktor wybitny Olgierd Łukaszewicz, świętej pamięci Marek Nowakowski. Wszyscy świetne recenzje napisali, ale pani Kalemba. Ale widocznie pod wpływem właśnie wspierającego cały czas Agnieszkę Holland ministra Glińskiego i pod wpływem Radosława Śmigulskiego, który jest powiązany z generałem Dukaczewskim, absolwentem szkoły GRU w Moskwie. No ale tego nasze władze, nasza publicystyka nie widzi. Przecież ja nie istnieję w telewizji ani w kinematografii. A królową polskiego kina jest teraz Agnieszka Holland. Róbcie tak dalej.